Siemano, cześć i czołem, witajcie moi kochani, z tej strony SharikanVR, witajcie na moim kanale. Dzisiaj ponownie udajemy się do Toilet Chronicles wersji jeden kropka jeden kropka zero i będziemy robili sobie dzisiaj D L C darmowe, które wyszło, Staff Only. Udamy się ponownie do tej magicznie przerażającej toalety publicznej, do której się dostaliśmy, gdzie atakowały nas macki, wybuchały różne rzeczy. Będziemy starali się rozwiązać tajemnicę toalety. Jakkolwiek głupio to nie brzmi. Podejście dziewiętnaste. Tak, na tym skończyłem. Ostatnio przerobiłem całą grę na sto procent dzięki mojemu wielkiemu mózgowi. Nie musicie mi dziękować, wiadomo, kangury mają dwieście I Q. I dzisiaj, i dzisiaj otwieramy te drzwi i wchodzimy w te magiczne drzwi, które się tam znajdują. Także mój kolego najlepszy, mam nadzieję, że skończyłeś już cisnąć klocka, bo właśnie mam zamiar stąd dzisiaj wyjść. Ale do tego będę potrzebował tego granatu. Cyk, cyk i cyk. I let's go. Dobra, ziomuś, ja wychodzę, ty możesz tutaj zostać. Pilnuj toalety, żeby nikt nam nie ukradł. Dobra, unikamy tego banana i wchodzimy w te magiczne drzwi. Staff only. Brzmi kozacko. Dobra, let's go. Ha! O, you are here. Tutaj mamy grę główną, a tu mamy staff only D L C. Okej, czyli D L C tłumaczy nam, że jeżeli wejdziemy przez te drzwi, to będziemy mieli... What? What? Wait, wait. No jakby się... No dobra, dzięki, nie jestem aż takim debilem. Chapter sześć? Jak to chapter sześć? Ej, fajnie, że w toaletach mają też takie, a to może babcia klozetowa mieszka. Co my tu mamy popisane? Iluminatów mamy jakiś. Mamy pst, mamy dywligt. Chyba nie ma takiego słowa, jeżeli jest, jestem debilem. Make funny noise, make clock show less time. Turn into a mouse. Dobra, zróbmy śmieszny... No. Reportuję tą grę, to nie jest śmieszne. <laughs> To, to nie jest śmieszne wcale, wcale się nie zaśmiałem. Ile zegarów tu mamy? Okej. Papier toaletowy mamy. Mamy też aparat. Możemy robić zdjęcia? Gówno to mnie robi zdjęć. Cholera, zepsute to jest. Okej, dobra. To nie ma zbyt dużo rzeczy, oprócz tego, że tu widzę, że jest jakaś pułapka na myszy. I jeszcze więcej papieru toaletowego. Tu jest jakiś magiczny przycisk. <gasps> What the hell? What the... Dlaczego trafiłem do backroomsów? Jestem w backroomsach. Dlaczego jestem w backroomsach? Um, czy to jest jakiś D L C backrooms? Oh, the fuck! What the... What the... What the... Czemu mnie goni coś? Co to? Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Ja nie chcę być twoim przyjacielem, zostaw mnie. Zosta- zostaw mnie, błagam cię. Nie wiem, jak cię porobiłem, ale jesteś największym debilem, jakiego w życiu widziałem. Czy ja mogę stąd uciec? Czy ja mogę stąd uciec? Ja nie chcę być twoim przy- Nie mam więcej pytań. O co tu chodzi w tej grze? No to dobra, okej, wchodzi... wchodzimy tam jeszcze raz? Czy ja tam chcę wejść jeszcze raz? Jeśli ja chcę tam wejść, to muszę być zamieniony w mysz. Czyli dla... Muszę się zamienić w mysz, ale zanim to zrobimy... Co? A i czemu to ma służyć niby? Co, ja przestawiam zegar? Od tego jest przycisk? Do przestawiania zegaru? Wow. Może to ma jakieś znaczenie. Może to jest jakiś przekaz ważny. Tylko ja nie wiem, co ten przekaz miałby mi dawać. A.
Ha, ha, a it's, aha, it's funny joke, wiecie, bo butt po angielsku oznacza tyłek. Wow. I jeszcze pierdzi, jak naciska się go. Jak w komentarzach mi piszą widzowie, że mój content zaczyna być coraz bardziej cringe'owy, a ja się staram, żeby on taki nie był, ale gra mi nie pozwala. Komedia roku. No to dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie wspaniałym rokiem. A, jak, jakby było zbyt mało śmiesznie w moim odcinku, to będę zawsze randomowe pierdy dodawał. Dobra, zamieniamy się w mysz. Let's go! Piu! Jesteśmy małą myszką i teraz możemy się skradać i możemy podejść tu na przykład. Only my camera and one roll of toilet paper remain untouched. How convenient. Drogi pamiętniczku, dzisiaj ktoś przykleił cały mój staw do stolika. Oprócz mojej kamery i jednej rolki papieru toaletowego. O kurde. Interesujące. No dobra, tu jest pułapka, w którą pewnie jak wejdę, to umrę i domyślam się, że nie mam innej opcji. Muszę tylko, um- mogę tylko umrzeć. Dlaczego mała myszka Sharikan musi umrzeć? Może ja chcę żyć? Może nie jestem takim debilem, że wejdę w to? Czego się spodziewałeś? Bad ending? Ej, a gdybym jako mała mysz mógł się wspiąć tu i nacisnąć i wtedy wejść do backroomsów? Może potrzebuję ułożyć sobie tutaj wejście. Schodki takie muszę zrobić. Ej, jeżeli to się uda...
To jestem największym geniuszem, jakiego świat.
Widział, nie widział. Mniejsza z tym. Zamieniamy się w mysz. Wchodzimy tutaj po tych schodkach. Wchodzimy na górę i naciskamy tamten przycisk. I trafiamy do backroomsów, z których możemy się wydo... O nie, zepsułem. O fuck. Stąd mamy problem. Mogę to podnieść? Mogę to podnieść, dobra. Jako mysz mam dalej supermoce. Wchodzimy. <laughs> Jestem geniuszem, jestem geniuszem, jestem geniuszem. Dobra, wchodzimy do środka i uciekamy z backroomsów. Oh my god. A. Ej, no nie no, plan był taki, że wchodzę do backroomsów. Co się stało? What the... Z, y... Okej, dobra, udało się nam wejść, czyli podłoga to są backroomsy. Czyli to jest ten magiczny cały portal do tego. Czy on tam będzie biegał dalej? Ten pan? Dziwny. On tu siedzi! Nie, nie, błagam cię, ja nie mogę biegać, błagam cię, nie zła. Damn! Ha, patrzcie! I teraz uciekam. Jestem geniuszem, jestem mysim ge... O nie. Kim jestem? Człowiekiem czy myszą? Znaczy ja jestem człowiekiem, ale zostałem zamieniony w mysz. Więc teoretycznie jeśli miałbym nie skłamać, to muszę powiedzieć, że jestem Myszą. <laughs> Udowodnij to, to w takim razie muszę wejść w dziurę do myszki. Okej. I ej, ale <laughs> jakby te dwie drogi prowadzą w tą samą dziurę. I co? Jak przeszedłem tędy, to co? Coś się stało? If you wish to be a mouse, eat like a mouse. But if you wish to be a human, pick up the sticks. Muszę pałeczki. Ale to są pałeczki do ryżu, to nie ma sensu. Toilet paper równa się advice. What? <laughs> Nie ma sensu jest. <clears throat> Ratatouille? No dobra, nie no, chcę być człowiekiem. Wezmę to i zjem to. <laughs> Jak mam to zjeść? Eat. Ej, no chciałem być człowiekiem. Co jest? Co? You choose to live like... Nie! Dobrze, jak good ending? <laughs> A bycie człowiekiem to jest złe zakończenie? No nie mówcie, że znowu muszę powtarzać. No a, całą sekwencję muszę powtarzać od początku, tylko dlatego, żeby się tam dostać. No przecież mnie coś czyści zaraz. I teraz chcę udowodnić, że jestem człowiekiem. Jestem człowiekiem. Prove it. Patrz, nawet wejdę przez dziurę jako człowiek i wezmę te pałeczki. I co? A to muszę coś wziąć? A mogę to wejść po prostu? Nie, to nie jest takie proste. A może muszę to wsadzić tutaj, co jest totalnie bez sensu. Nie, wiem co muszę zrobić. Muszę położyć to na tym talerzyku, tak, jako człowiek. Chwytam teraz pałeczki i, i, i ciężko jest je chwycić. I, I teraz sobie je wkładam w ten ser. Mam jednym i dwoma jeść. Jak to mam mi niby zaliczyć? <laughs> O co tu chodzi? No, jem to. Nom, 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 nom. Nie no, co jest, kurde? <laughs> Co ja mam zrobić? Wypuśćcie mnie, jestem człowiekiem. Udowodniłem to chyba, prawda? Może tu jest jakiś papier toaletowy? Może muszę się wrócić i zdobyć papier toaletowy? Czy to ma sens? Czy ja tu jestem w stanie znaleźć papier toaletowy? Przecież tu nic nie ma. Tu jest tylko ten Gogo Jumbo, który mnie chce załatwić. I on mnie dopadnie, bo nie mogę biegać jako myszka. Smutne to jest. Gdzie jest papier toaletowy? Dlaczego tu się zmienia w ogóle klimat? Ach, nie jestem myszą, jestem humanem, człowiekiem. Patrz. A może to tu wsadzę do tego? I co teraz? I co teraz? I co teraz, gro? Zniszczyłem cię, tak? O co chodzi z tym papierem? Toilet paper advice. Przewaga. Jaka przewaga? Nad czym przewaga? W czym? Tu nie ma papieru toaletowego. Jestem myszą. Myszy nie potrzebują papieru toaletowego. <sighs> Pick up the sticks. No, no. Dobra, wezmę to wszystko i wejdę sobie tutaj do tej dziury. No i co? Nie. Okay, you can stop now? <laughs> What? Dostałem osiągnięcie jakieś. O co chodzi? <laughs> Podejście dwudzieste czwarte. Może mam nadzieję, że to nie chodzi nic z tym zegarem, prawda? Czy coś tutaj jest napisane? Jakaś podpowiedź w związku z tym zegarem, że muszę przemienić datę, czas do tyłu, czy coś. Eee, ps, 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 ps.
Psst, psst, D N, psst, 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 psst. Zaraz mnie coś trafi. No trafi mnie coś. Mm. Komedia roku. Dobra, może tutaj coś za tym obrazem jest. Ej, wait. What? Okej. Co to ma być? Nie... Co to za dźwięki są? What the hell? Co się dzieje? Okej, dobra, mamy tu jakiegoś dolarsa, którego już nie mogę podnieść w żaden sposób, ani nic z nim zrobić. Trochę mnie przerażają te dźwięki, które zaczęły się pojawiać z niewiadomych przyczyn. A takie mam pytanie, czy jakbym był myszą i wziął toaletowy papier ze sobą i wezmę go do backroomsów? Bo tam jest napisane, że papier toaletowy daje mi przewagę. Więc jeżeli wezmę papier toaletowy ze sobą, skacząc na ziemię, może będę w stanie uciec z backroomsów. Może to cały czas chodziło o papier toaletowy. Papier toaletowy jest rozwiązaniem moich wszystkich problemów. Jeżeli kiedykolwiek trafię do back... No teraz to nie jest takie proste, żeby to ułożyć. Jeżeli kiedykolwiek trafię do backroomsów, będę wiedział, żeby zabrać ze sobą papier toaletowy. Co nie jest w sumie głupie. Dobra. Okej, mamy to. I bierzemy teraz papier toaletowy ze sobą. Papier toaletowy ze sobą. Okej. <laughs> Okay. Ten papier. <laughs> Bierzemy ze sobą. Tak, jestem człowiekiem. Ej, rozwiązałem coś. Nie może być. Czy ktoś y, wziął się... <laughs> Ja mam łapkę myszki! Ja mam łapkę myszki! Faktycznie jestem myszą. Nie dałem, mam czarne takie fajne to. Muszę zanieść papier toaletowy, nie wiem, temu gościowi? Czy mam się schować za papierem toaletowym? No ej, ale do, no dobra, ale to oddajcie mi mój papier toaletowy, ja wziąłem tylko jeden ze sobą. Czy ja to muszę zapamiętać i teraz muszę umrzeć, żeby tam... Aha, come on, come on, no co jest, no. Czyli jednak muszę, czyli jednak muszę się schować za papierem toaletowym. Może wezmę ten jeden <laughs> papier toaletowy, może taką karteczkę wezmę ze sobą. Może mnie nie zobaczy, bo czemu miałby mnie zobaczyć, prawda? Ej, kolego! Kolego, jesteś tu? Kurde. Okej, okej, może go do pułapki, do pułapki go... Myśli. O, co to, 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 to jest w ogóle? Dobra, biorę papier toaletowy, biorę papier toaletowy. Wiedziałem! Papier toaletowy jest moim wybawieniem z backroomsów. Dobra, i teraz muszę się schować jakoś za tym papierem toaletowym i muszę obok niego przebiec. Mam nadzieję, że to tak zadziała, bo jak nie, nie chcę tu wracać po raz kolejny. Okej? Papier toaletowy, papier toaletowy, chroń mnie papierze toaletowy. Mam papier toaletowy, mam papier toaletowy, mam pa... Nie rozumiem. Wchodzimy tu. Mam, mam papier. Ej, fakty, ej, działa to! Faktycznie mam na niego nie patrzeć. Oh my god. Dobra, tylko że tu jest taki problem. No, no dobra, patrzyłem na niego, bo muszę, muszę tak trzymać ten papier toaletowy, żeby... A, mogę go wyciągnąć na zewnątrz? Wiem, jestem geniusz... Dobra, może bez przesady. Jestem geniuszem, ale wiem, o co chodzi. Porobię go, ale damy radę, damy radę, damy radę, damy radę, rozwiązałem tą zagadkę. Rozwiązałem tą zagadkę, tylko ten papier się ustawia w takim, w takim... O. O, idzie, idzie. O, nie, nie. <laughs> To nie jest takie proste, jak, jak mi się wydaje. Ja nie wierzę, co ja robię ze swoim życiem, nie? Gram w grę o toalecie, gdzie jestem myszą i trafiam do backroomsów z papierem toaletowym. Na zdjęciu było pokazane dokładnie, że muszę trzymać w ten sposób ten papier toaletowy. Najwidoczniej przez tą dziurkę mógł mnie wtedy zauważyć. Więc ja tam idę i idziemy. Błagam cię, no chcę to skończyć już. Chcę to skończyć, chcę się wydostać z tych backroomsów. Jak on mnie zacznie gonić, to po prostu będę krzyczę jak mała dziewczynka. Nie chcę krzyczeć jak mała dziewczynka. Dobra. Idziemy tutaj, nie widzimy go, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Jest. <laughs> Zaraz. Co się stało? Czy ja go zabiłem papierem toaletowym? Wait, what? Gdzie ja jestem? Co to za maszyna jest niby? Co to za backroomsy są? O co tu chodzi? Ktoś tu nie żyje? Nie, to nie może być koniec. Wait, <laughs> there was no story? Baby Blue? Co tu się dzieje? To są moje zaginione nogi. To są moje nogi zaginione. A gdzie reszta ciała? Gdzie dupa? Mam tak wiele pytań. Ja dalej jestem myszą? Co ja tu robię? O co tu chodzi? Jaki koniec? What? What the... Beta testing U W? U W? Thank for end of D L C. The best D L C ever! The best D L C ever! Znaczy było za darmo, więc no w sumie nie mogłem się spodziewać niczego szalonego, ale bez przesady. Best story of, of, of all time po prostu. Dobra. E, jeżeli się wam podobało, to nie wiem, dajcie znać w komentarzu, że chcecie więcej głupich gier <laughs> u mnie na kanale. Jak coś, to żegnajcie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w Backroomsach u mnie na kanale. Bye! I niech moc papieru toaletowego będzie z wami. Cześć!